W dzisiejszym odcinku Zdrowych Zakupów na warsztat bierzemy wszystkim dobrze znane i lubiane piwa bezalkoholowe. A ty, właśnie ty, jeśli lubisz piwo, to zaobserwuj mnie po więcej filmów z tej serii i napisz w komentarzu, co mamy przetestować w kolejnym odcinku. Poszukiwania najlepszego browarka rozpoczniemy sympatycznym Leszkiem. osiemdziesiąt sześć punktów, zaczynamy bangerem. Wielu to może zaskoczyć dzisiaj, ale piwa bezalkoholowe będą w większości dobre i świetne, ponieważ są pełne wartościowych mikroelementów. Po odjęciu od nich procentów zostaje całkiem zdrowy napój. Żywiec. siedemdziesiąt pięć punktów, mega spoko. Tyskie. osiemdziesiąt trzy, bardzo fajnie. Jedyne kiepskie piwa dzisiaj to będą pewnie te smakowe, ponieważ zawierają słodziki i cukier. Niemniej jednak zostaniemy jeszcze przy tych klasycznych. Biały Żywiec. siedemdziesiąt siedem. Heineken, czyli sponsor Ligi Mistrzów. osiemdziesiąt osiem. I zanim przejdziemy do smakowych, została nam jeszcze Łomża. osiemdziesiąt dwa. Jedno z moich ulubionych, Somersby gruszkowe. pięćdziesiąt trzy, tutaj nieco niżej, ale cały czas jest w porządku. Limonkowo-miętowy Leszek. czterdzieści osiem, na razie najniżej, ale przynajmniej ograniczenia nie unikaj. Czerwony garaż, nie będę się zagłębiał w ten smak dokładnie. pięćdziesiąt jeden i pomarańczowy garaż. pięćdziesiąt trzy. Hardmade truskawkowy. pięćdziesiąt trzy, tak samo. I Hardmade cytrusowy. pięćdziesiąt cztery, punkcik wyżej. Teraz pora na żywca Tropikarz. pięćdziesiąt cztery. Malinarz. pięćdziesiąt sześć. Nie widzę niestety melążu, mojego ulubionego, ale jest za to lemonż. pięćdziesiąt sześć. Grapefruit. pięćdziesiąt dziewięć. Najwyżej z tych ż żywcowych. Cytrynowy Radler. czterdzieści jeden. Póki co nie było żadnego piwa w czerwonej strefie. Zobaczmy, czy to się zmieni. Okocim mango z marakują. pięćdziesiąt trzy, czyli taka chyba średnia tych wszystkich piw. I zakończymy przez wielu uwielbianą koronką. osiemdziesiąt dwa. Świetny koniec.